Ten Renaidzanc upamiętnia życie i innowacyjną pracę doktora Marii Telkes, jednej z pierwszych pionierek energii słonecznej. Wierzyła, że moc słońca może zmienić ludzkie życie i miała rację. Tego dnia w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku doktor Telkes jako pierwsza otrzymała Nagrodę Stowarzyszenia Inżynierów za osiągnięcia. Doktor Telkes urodziła się w Budapeszcie na Węgrzech w tysiąc dziewięćsetnym roku i studiowała chemię fizyczną na Uniwersytecie Eötvösa Loránda w Budapeszcie. Ukończyła studia licencjackie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a doktorat uzyskała w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. W następnym roku przeniosła się do Stanów Zjednoczonych i przyjęła posadę biofizyka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku została obywatelką U S A. Doktor Telkes kontynuowała karierę w Massachusetts Institute of Technology jako członkini Komitetu Energii Słonecznej. Podczas drugiej wojny światowej została wezwana przez rząd U S A do pomocy w opracowaniu destylatora słonecznego, który przekształcał wodę morską w świeżą wodę. Ten ratujący życie wynalazek był używany przez żołnierzy stacjonujących na Pacyfiku. Po wojnie doktor Telkes wrócił do M I T jako profesor nadzwyczajny. Ona i jej koledzy z M I T mieli za zadanie stworzyć nadające się do zamieszkania domy ogrzewane energią słoneczną. Niestety, zaproponowała i opracowała projekt, który się nie powiódł i została usunięta z komisji, ale nalegała. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, po uzyskaniu prywatnych funduszy od filantropów, stworzyła Dover Sun House we współpracy z architektem Eleanor Raymond. Dom ogrzewany energią słoneczną okazał się sukcesem, a kobiety pojawiły się w mediach, popularyzując wśród opinii publicznej termin energia słoneczna. Inspirująca kariera doktora Telkesa była pełna sukcesów i innowacji. Na zlecenie Fundacji Forda stworzyła projekt pieca słonecznego, który jest nadal używany. Pomagała również w badaniach nad energią słoneczną w prestiżowych instytucjach, takich jak N Y U, Princeton University i University of Delaware. Doktor Telkes zdobyła ponad dwudziestu patentów i pracowała jako konsultantka dla wielu firm energetycznych. Nic dziwnego, że została zapamiętana jako Królowa Słońca.